Witam serdecznie na moim kanale Ania Wróży. Dzisiaj czytania na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla wszystkich znaków wodnych. A więc zapraszam e, moje raczki, skorpiony i rybki. E, na początek prośba do Was, moi drodzy, e, proszę o subskrybowanie mojego kanału, o wszystkie łapki w górę. Jeżeli macie ochotę, to również zapraszam do kontaktu do mnie na czytania indywidualne. Pod filmikiem, pod filmikiem są wszelkie informacje, jak należy się ze mną kontaktować. A teraz, żeby nie przedłużać, zaczynamy od czytań. Jak zawsze czytania ogólne, więc pamiętajcie o tym. Zaczynamy od sfery zawodowej dla raczków. Potem zobaczymy, co słychać w Waszych serduszkach. A więc raczki, kwestie Wasze zawodowe. Ostro w październiku idziecie do przodu. Niektórzy z Was zawalczą, zawalczą o pewne pomysły, plany, o jaką, posłużycie się jakąś strategią. No, będzie to dosyć gwałtowne, nagłe. Zdecydujecie się na konkretny, ostry ruch, tak bym powiedziała. Ta sytuacja będzie wymagała od Was dużo wyzwania, dużo siły. Trzeba będzie pokonać te wszystkie sprawy taką delikatnością, wyważeniem, nie gwałtownością. Natomiast ostro trzeba ruszyć do przodu, a wszystko to ku jakiejś stabilizacji. Może zawalczycie o mieszkanie, o dom, tak? Ci, którzy starają się o jakieś kredyty. Jeżeli tutaj studiujecie, to również tutaj jest informacja, że będziecie właśnie działać dosyć gwałtownie, ostro, przebojowo. I teraz tak, jeśli chodzi o miesiąc październik, zaczynacie tutaj z taką energią, że pewne informacje dla siebie zdobędziecie i nie będziecie chcieli się nimi podzielić. A to po to, dlatego że pewne jakieś możliwości, jeśli chodzi o wasze, o waszą stabilizację, się zatrzymały. I w związku z powyższym tutaj widać jakieś zachowanie takiego podejścia, może jakiegoś, no nie chciałabym powiedzieć oszustwa czy złodziejstwa, ale zastosujecie to jakiś fortel, tak? Czyli pewne informacje tylko i dla siebie będziecie trzymać je, tak? I będziecie korzystali z tych informacji. Być może skądś te informacje zyskacie, tak, jakąś, jakąś takim trochę podstępem, tak, no ale w każdym bądź razie te Wasze działania są pokierowane tym, aby, aby ruszyły sprawy Wasze zawodowe. No i tutaj dalej w miesiącu, kolejnym tygodniu yy, widzę yy, walka, rywalizacja yy, o ten dobrobyt i koniec miesiąca października. Ja widzę, że jesteście na dobrej drodze. Tutaj jest zachowane Wasze stanowisko pracy, wasze, wasze tutaj firma, tak? Tutaj jest jakaś stabilizacja, tak? Czyli wyrównanie tych energii, czyli walka widzę w październiku, natomiast koniec października tu się wszystko wycisza i odzyskujecie tą równowagę, tą stabilizację, tak? Jest tutaj, jesteście pokazani w karcie Królowej Denaru, która trzyma, wygodne ma stanowisko, wygodną pozycję zawodową, trzyma w ręku denar i może inwestować, może działać, tak? Ma pełne pole, jeśli chodzi o tutaj uziemienie, o stabilizację. Także to tak się rozwiązują Wam te sprawy w miesiącu październiku. Jeśli chodzi, moi drodzy, o kwestie uczuciowe, raczki, single, niektórzy korzystają tutaj z internetu i podglądają, nawiązują kontakty drogą internetową. Niektórzy zastanawiają się, tak, coś jest na oku, ktoś się pojawił i zastanawiacie się, czy warto w tą stronę iść, tak? A niektórzy z Was może zastanawiają się nad jakąś podróżą, tak, do jakiejś osoby. I tutaj jest właśnie ten moment takiego rozważania. Co za tym idzie, moi drodzy? Pojawia się tutaj, pojawia się tutaj, co dla niektórych z Was, możliwość poznania, bądź już zna, właśnie znacie tą osobę, w karcie cesarza, a więc jest to mężczyzna dojrzały, około czterdziestego roku i wzwyż, który ma żonę, ma pewnie rodzinę, nie jest stanu wolnego. Może być to też niekoniecznie osoba w tym wieku, ale w każdym razie nie jest stanu wolnego. I co za tym idzie? No właśnie, za tym idzie, że niestety jest końcem października. Tutaj te sprawy się jakby wyjaśniają, tak? Jest takie uczucie takiego przybicia, przybicia, że niestety nie udało się, tak? No niestety wiecie, że możecie tutaj być tylko i wyłącznie w statusie kochanki, a widać po kartach, że nie za bardzo Wam na tym zależy. A więc niezadowolenie i z tego, że jedynie pozycja kochanki tutaj, tutaj dla Was zostaje i Wy tą wiedzę z końcem miesiąca października odzyskujecie.
Dobrze, jeśli chodzi o czytania dla raczków żyjących w związkach. No moi drodzy, przede wszystkim <clears throat> troszeczkę idealizowaliście swojego partnera, upatrywaliście dużą szansę w tej, w tej relacji. Z początkiem miesiąca października ja widzę tutaj decyzje sądowe, zapadają decyzje i moi drodzy, ta sytuacja jakby powoduje, że Wy zaczynacie nowy cykl w swoim życiu. Jest tutaj możliwość poznania kogoś, znaczy poznania, odnowienia relacji kogoś z przeszłości, tak? Jakaś tutaj, jakoś tu mocniej serducho Wam zabije. Troszeczkę z pewną ostrożnością będziecie podchodzili ponownie po tym wszystkim, co już przeszliście. Niemniej jednak to są jakieś dobre wiadomości. Tu jest jakieś takie właśnie uczucie romansu, jakiejś deklaracji, zdeklarowania się, jeśli chodzi o uczucia. No i um, powiedziałabym, um, Wy na pewno będziecie chcieli podejść do tego bardzo uczciwie, e, będziecie chcieli zalegalizować ten związek, jakoś określić, tak? A więc e, widać jasno tutaj u Was, że stare sprawy w miesiącu październiku definitywnie się kończą, tak? Poprzednie relacje, związki, gdzie były procesy sądowe, tak naprawdę dopiero z początkiem października zapadają ostateczne decyzje i one powodują, że Wasza sytuacja, Wasz los się raptownie odmienia, zmienia. Nie ma tutaj tego braku miłości, jak do tej pory było. Wchodzicie w relację z osobą właśnie z przeszłości i tutaj już bardzo ostrożnie, tak? Do tego podchodzicie tematu. Nowy cykl dla Was. Stare sprawy z początkiem miesiąca, tak jak mówiłam, zakończą się, wchodzicie w nowe, w nowe sytuacje. To tyle, raczki, dziękuję za uwagę. No i teraz zapraszam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona. Zawieszę tutaj zawieszkę. Dobrze. No, tu będzie widać ją, tak. A więc Skorpiony, dla Was czytanie. Październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Moi drodzy, sprawy zawodowe najpierw. <clears throat> No tak. E, tutaj ktoś zawezwał Was, jakaś kontrola, e, jakaś instytucja, jakieś, nie, jakieś machlojki, jakieś niejasne sytuacje. Dochodzi do jakiegoś rozliczenia, e, może jakieś rozliczenia finansowe. W każdym bądź razie ja widzę, że z początkiem miesiąca tutaj ktoś nieuczciwie zagrał, tak?
To tu są kłamstwa, tu jest oszustwo, zagarnięcie informacji, nie mówienie wszystkiego do końca. I to jest takie, ta, tej osoby to jest takie pozorne zwycięstwo, tak? E, sytuacja się, e, co tutaj dalej idzie? No czujecie tutaj troszeczkę takie rozżalenie, żal, że nie udało Wam się wygrać e, tutaj pewnych rzeczy. Nie jesteście zadowoleni jakby, bo to jest jakaś decyzja urzędo, urzędowa, tak bym powiedziała, decyzja urzędowa, z której nie jesteście zadowoleni. Czujecie, że ta decyzja jest dla Was krzywdząca, tak? Że ktoś Was tutaj próbował oszukać, to ewidentnie ten żal macie co do tej decyzji. No i odmienia się, słuchajcie, los dla Was. Zapadają decyzje, tutaj już sądowe, prawne jakieś, czyli jeszcze ta sprawa wraca. I tutaj jest informacja dla Was, że właśnie będziecie musieli się przyjrzeć, zasięgnąć jeszcze informacji, poszukać, doradzić się kogoś. Ta sytuacja jakby pomoże Wam, aby, aby ta sprawa dla Was się pozytywnie tutaj zakończyła. Także to tak, jeśli chodzi o skorpiony. Jeśli chodzi o Wasze serduszko, single, no to tak, widać, że szukacie złotego środka na to, żeby tutaj ten stan być może zmienić, żeby tę sytuację trochę uspokoić. I moi drodzy, zamykacie w miesiącu październiku jakieś sprawy z przeszłości, odzyskujecie jakby zdrowie i ta sytuacja odzyskania tego poziomu, tego równowagi, harmonii w sobie, jeśli chodzi o uczucia, właśnie poprzez zamknięcie tych spraw starych, tak? No i wchodzicie jakby w nowy cykl, moi drodzy, zupełnie. Karmiczny związek. Na waszej drodze pojawi się mężczyzna, bardzo przystojny, dojrzały, około czterdziestego roku i wzwyż. Mężczyzna, który prawdopodobnie lubi też i siłownię, jest aktywny. To nie jest typ mężczyzny, który siedzi przed telewizorem, także on tutaj jest być może, że wysportowany. Może być też dobrym przedsiębiorcą, osobą, która jest bardzo dobrze ustabilizowana, jeśli chodzi o, o, o działanie, o sprawy zawodowe. Może to być też osoba, która właśnie, nie wiem, nauczycielem od W F u jest albo jakimś sportowcem. To też takie mogą być osoby. No ale oczywiście to czytania ogólne, więc nie będę tutaj doszukiwać się szczegółów. Czytamy energie ogólne. A więc taka osoba, jest to związek karmiczny, jest to szansa dla Was, jest to osoba postawiona na Waszej drodze, no to jest osoba, która ma, macie się wzajemnie czegoś nauczyć, tak?
Także, także tutaj widzę, widzę taką osobę. Prawdopodobnie jest to osoba, przy której jest jakaś kobieta, która czeka na uczucia, natomiast tutaj ten mężczyzna ewidentnie się od niej już odsunął, tak? Być może, że nie jest tutaj jeszcze załatwiona sytuacja prawna między tymi ludźmi. Niemniej jednak on już widać, że ewidentnie odszedł tutaj od tej osoby, a przede wszystkim jest odwrócony, już skierowany zupełnie w waszym kierunku, tak? Ale jakby jest ta rywalka tam gdzieś w tle. To tak wygląda. To jeśli chodzi o taki drobny szczegół. Nie podają mi karty, co z tego wyniknie. Na pewno jest to jakaś szansa dla Was, tak? Co z tego wyniknie? Oczywiście zobaczymy w listopadzie, tak? Na czytaniach listopadowych zobaczymy, czy karty coś więcej powiedzą. Pary, pary skorpiony. No tak. Moi drodzy, dużo oczekiwania. Macie jakiś pomysł na działanie, tak? To wszystko widzę, że idzie w kierunku albo zakupu jakiegoś domu, mieszkania, nie wiem, ustabilizowania się, ślubu, zamieszkania wspólnego, no tego typu rzeczy, tak? Jeśli chodzi o związki. I tutaj dużo emocji, dużo sił, dużo wyzwań. Tutaj w połowie miesiąca są wiadomości jakieś urzędowe dla Was. Decyzje, decyzje, trochę te decyzje spowodują, że będziecie czuli się ograniczeni bez ruchu, drobny brak, drobny brak równowagi, tutaj jakieś braki w dokumentach, może trzeba będzie skompletować i uporządkować te dokumenty, bo tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. I tak naprawdę, moi drodzy, dopiero w listopadzie kreujecie swoją rzeczywistość, moi drodzy. Miesiąc październik, tu widzę, są załatwianie spraw, przygotowywanie, w tym kierunku to wszystko idzie, tak? A za tym idą Wasze pragnienia, Wasze wyobrażenia o tym wszystkim, tak? Jeśli chodzi o związek, o stabilizację, o, o może o, o e, załatwienie spraw związanych ze ślubem, tak? Bo teraz wiadomo, okres pandemii, nie jest to takie proste, a więc e, tutaj jakieś chwilowe opóźnienia widzę. E, no, zobaczymy, jak dalej to w listopadzie się dla Was e, e, rozwiąże. Co prawda karta dla Was na listopad, którą tutaj dołożyłam, żeby Was tak nie zostawiać z tą sytuacją, jest kartą początku, kartą maga, kartą kreowania swojej rzeczywistości, że macie wszelkie instrumenty. Tak naprawdę od listopada ta sprawa ruszy, na której Wam zależy. To tak to wygląda, jeśli chodzi o miesiąc październik dla moich skorpionów. Dobrze, a teraz zmieniamy logo na rybki.
Rybki, rybeczki, teraz dla Was czytanie na miesiąc październik. Odsuniemy trochę karty i już. Sprawy zawodowe, moi drodzy. Sprawy zawodowe mają się tak. No z początkiem miesiąca października wchodzicie z taką energią niespełnionych uczuć, taka klęska, trochę takie niezadowolenie, tak? Miało być tak fajnie, a nie jest, tak? To jest takie, dużo projekcji było, wyświetlanych możliwości, wiadomości, pomysłów i trochę takie właśnie niespełnienie, że to tylko takie mrzonki były. Początek właśnie października jeszcze będzie takim miesiącem sztuka omijania biedy, a więc jeszcze brak tej gotówki, brak kasy, albo ewentualnie te sprawy nie będą wyglądały najlepiej. Natomiast środek października, moi drodzy, pojawia się tutaj jakaś osoba, która, być może, że jest to kobieta, która stoi na, na stanowisku jakiejś firmy, albo jakaś firma, która bardzo tutaj dobrze działa, coś z zagranicy, moi drodzy, coś związane z zagranicą, ze światem, tak? I tutaj oczywiście koniec miesiąca października zaczynacie działać sami. Jest początek albo jakichś umów, zleceń. W każdym razie kreujecie sami, tak? Albo, albo jest tutaj zawarcie jakiejś, jakiejś spółki, jakiejś działalności gospodarczej, coś, co pozwoli Wam działać i pozbyć się tej karty piątki denarów, a więc od połowy października widzę poprawę Waszej sytuacji. Co w serduszkach u moich singli? No, moi drodzy, rybki single będą, powiedziałabym może za duże słowo, oskarżały, ale będziecie kogoś ostro oceniać, tak? No, dostrzeż- pewne rzeczy zostaną przez Was dostrzeżone i tutaj zadziałacie bardzo ostro, tak? W obronie prawdy, w obronie siebie samej, samego. I ta sytuacja, ta, że troszeczkę nie, nie dacie się na nowo skrzywdzić i tak dalej, to oczywiście początek miesiąca października myślenie o tym, tak? Będziecie się zamartwiać, że ta sytuacja jest właśnie taka, a nie inna, ale jednocześnie będziecie bronić siebie samej, tak? Swojej przestrzeni. Będziecie odcinać to, co do Was nie pasuje, stąd Wasza postawa jako właśnie takiej sędziny, tak?
Kogoś oceniacie ostro i surowo. Prawdopodobnie jest tu jakaś osoba, która jest w kręgu waszego zainteresowania i stąd, i stąd ta sytuacja. No co za tym idzie? Nadal właśnie mm, trudne czasy, yy, trudny romans, kochankowie. Yy, później ta sprawa się zatrzymuje, moi drodzy, yy, z powodu braku równości w dawaniu i braniu, tego uczucia nie ma i jest odejście i pójdziecie w swoją drogę w listopadzie. Tak naprawdę ta cała sytuacja się rozwinie w listopadzie. Idziecie już swoją ścieżką, a więc yy, raczej tutaj nic z tej znajomości, moi drodzy, nie będzie. Teraz rybki żyjące w związkach. No moi drodzy, podejście wasze jest bardzo romantyczne, ofiarujecie kielich, yy, deklarujecie się z uczuciami, tak? Yy, macie pomysły, yy, macie chęć działania właśnie w tym kierunku. To jest energia wasza na październik. Natomiast w październiku sprawy, jeśli chodzi o wasze związki, tutaj na początku się nic za wiele nie będzie działo, działo, tak? Raczej będziecie oceniać, patrzeć się, przyglądać tej relacji. Tutaj z waszej strony nie będzie działania takiego, tak? Natomiast w miesiącu październiku w środku ja widzę, że będzie sytuacja, w której tu wy będziecie odpierać ataki. No i tutaj jest serduszko z mieczami, a więc jest to poczucie trochę takiej krzywdy. Jakieś sytuacje będą wywoływały właśnie poczucie żalu, rozczarowania, zawodu. I z końcem miesiąca października widzę działanie do przodu, szybkie, ostre działanie do przodu, aby uzdrowić tą sytuację, tak, tej, tej relacji, tej, tej relacji, tak, tego związku. Yy, Tutaj z początkiem października też zastanawiacie się, czy aby po prostu <clears throat> w związku z tym, że tutaj macie ochotę romansować, bo widać jasno, że coś tu się pojawiło wokół waszego otoczenia, jakaś pewna możliwość jakiejś randki, tak, jakiegoś, nazwijmy to, romansu. I teraz tak, tu się w małżeństwie nic, czy tam w uczuciach nie dzieje. Zastanawiacie się, oceniacie ten związek, w którym tkwicie, ale już jakaś syrenka gdzieś tam was woła i się zastanawiacie nad pojechaniem do tej osoby, tak, nad e, romansem, takim skokiem w bok e, dla przyjemności, o tak bym powiedziała. No i tutaj właśnie ta sytuacja być może wywoła, że będziecie odpierać te ataki, te zarzuty, e, trochę was to zaboli, no ale mimo wszystko podejmujecie szybkie działania z końcem miesiąca i pracujecie nad uzdrowieniem tej relacji. Także tutaj tak się dla naszych rybek pokazuje.
I to tyle, moi drodzy. Dziękuję za wysłuchanie tego filmiku na październik. Mam nadzieję, że u Was wszystko jest dobrze. I oczywiście zapraszam Was na następne czytania. Na razie, cześć!